Trzy najlepsze torebki tego sezonu z mojej szafy, czyli takie, które sprawdziły się najlepiej. Pierwszą widziałyście wielokrotnie, jest lekka, wygodna, całkiem dużo mieści i bardzo łatwo było z nią robić klamry, nie mówiąc o tym, że fajnie wygląda i do eleganckich rzeczy, i do sportowych, także można ją stylizować na wiele sposobów. Druga, wielka, zamszowa, na wszystkie dalsze <laughs> wyjazdy, czy jak musiałam zabrać ze sobą dużo, sprawdzała się idealnie. Ma długie rączki, więc na płaszcze też była bardzo wygodna, a i latem będzie wyglądała bardzo dobrze. Trzecia torebka lekka z materiału i to, co jest w niej super ważne, to to, że ma taką długą, wygodną taśmę. Dzięki temu swobodnie mogłam ją nosić na wielkich, oversize'owych płaszczach i puchówkach, więc to jest moje top trzy. Która z nich podoba Wam się najbardziej? Dajcie znać w komentarzu, a kto jest pierwszy raz, niech koniecznie zaobserwuje po więcej.